Szanowni Państwo, wykładowcy, instruktorzy, kadro zarządzająca, administracjo, no i przede wszystkim Wy, kochani drodzy studenci, jak również wszyscy inni przyjaciele całej społeczności akademickiej Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia w Warszawie. Przed nami święta Wielkiej Nocy. Czas na chwilę zatrzymania, zadumy nad samym sobą, być może nad drugim człowiekiem. Czas, którego w tym czasie izolacji chyba jednak mimo wszystko ciągle nam brakuje. Chciałbym wszystkim Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowych i spokojnych, właśnie radosnych świąt wielkanocnych. Chciałbym Państwu również życzyć, ponieważ są to święta wielkanocne, samych świątecznych potraw na Waszych stołach, a ponieważ nasza uczelnia kojarzy się i z dietetyką, i z chemią żywności, to aby te potrawy były przede wszystkim i smaczne, i dietetyczne, i zdrowe. I tego wszystkiego chciałbym wszystkim Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie na święta wielkanocne życzyć. Wesołych świąt!
Szanowni studenci, partnerzy oraz sympatycy uczelni. Z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy chciałabym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam, żeby nadchodzące święta były przede wszystkim zdrowe. Życzę Wam, żeby były rodzinne oraz obfitowały w same przyjemności i dużo wolnego czasu. Uważajcie na siebie i dużo odpoczywajcie.
Z okazji zbliżających się świąt Zmartwychwstania Pańskiego życzę, aby ten wyjątkowy czas napełnił Państwa serca otuchą i nadzieją oraz pozwolił przezwyciężyć towarzyszące trudne nam okoliczności. Niech święta te będą pełne wiary, aby Państwo zawsze z ufnością spoglądali w przyszłość.
Szanowni Państwo, z okazji Świąt Wielkanocnych życzę wszystkim Państwu i Państwa rodzinom przede wszystkim zdrowia, radości, odpoczynku. Niech ten zmartwychwstały Chrystus przyniesie Państwu ukojenie, ulgę, przede wszystkim spokój. W tak trudnych czasach, jakie teraz mamy, życzmy sobie wszyscy najlepszych świąt, spokojnych, radosnych, w gronie rodziny, w gronie najbliższych, aby następne święta były jeszcze bardziej pogodne i świąteczne.